Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić domową hodowlę czerwonych robaków. Będą nam potrzebne jakieś wiadro, ja mam osiemnastokilogramowe, ziemia, może być też trochę ziemi z jakiegoś kompostu albo coś takiego. Następnie nakopujemy sobie ze sto do stu pięćdziesięciu takich robaków do takiego wiadra. No, przykrywamy ją tą ziemią i na noc trzeba je przykrywać jakąś przykrywką z dziurkami. Ja mam akurat taką folię, zrobiłem sobie w niej dziury, no i ją tak na noc przykrywam. I teraz bardzo ważne, trzeba tak nisko powsadzać jakieś zgniłe rzeczy albo coś takiego, fusy z kawy i takie różne. Robaki to bardzo lubią i będą nam się szybciej rozwijać. Na noc przykrywamy je taką folią z dziurkami lub przykrywką. Ważne, żeby miała dziurki, aby mogła oddychać. No i na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję. Do następnego razu.